Noc Muzeów bez spaceru historycznego? <laughs> To niemożliwe. Musi się y, odbyć. Chociaż no, ze względu na warunki, w których od roku tkwimy, znowu musimy się spotkać online. Ale z ekipą Muzeum Wojska ja przeszedłem i wszystko Państwu opowiem o jednym nadzwyczajnym dniu zarówno Białegostoku, jak i Józefa Piłsudskiego. To było dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Ale o tych wszystkich wydarzeniach, o tych wszystkich miejscach oglądajcie Państwo ten film w Noc Muzeów na Facebooku Muzeum Wojska. Do zobaczenia.